Słuchajcie, trzeci sezon Wiedźmina został zaplanowany na lato tego roku, podobno, ponieważ jak konkretnych informacji na temat daty premiery nie było, tak nie ma ich dalej i nie wiadomo, czy w najbliższym czasie w końcu się ich doczekamy. To z kolei prowadzi do takich wniosków, że być może faktycznie potwierdzą się informacje, doniesienia, e, zapowiedzi o tym, że trzeci sezon Wiedźmina zostanie rozbity na dwie osobne części. Zainteresowani? Zapraszam. To, że Netflix w ogóle rozważa to, żeby trzeci sezon Wiedźmina rozbić na dwie części, to nie jest jakiś wymysł, bo to potwierdziła, a właściwie wspomniała o tym Lauren Hissrich, czyli showrunnerka całego projektu, która takiej ewentualności w grudniu ubiegłego roku wcale nie wykluczyła. Nie rozmawialiśmy jeszcze na temat podzielenia sezonu na dwie części, ale na pewno tego nie wykluczamy w tym momencie, szczególnie patrząc na to, co dzieje się przy okazji innych projektów i innych platform. I słowa te zostały, tak jak już wspomniałem, wypowiedziane w grudniu, co jest dość ważne, szczególnie że pani Lauren Hissrich dodała również: nie wypuścimy czegoś, co nie będzie gotowe i z czego nie będziemy dumni. To oczywiście jest decydujące przy ustaleniu oficjalnej daty premiery. No i w sumie to wydaje się mieć dużo sensu, chociaż jest to również kwestia dyskusyjna, bo nie wiadomo, czy to, z czego będzie dumny Netflix i pani Hissrich i cała ta ekipa pracująca przy Wiedźminie, to będzie to samo, z czego będą mogli być dumni, zadowoleni fani i widzowie Wiedźmina. Mamy jeszcze dużo czasu, myślę, że około ośmiu miesięcy, zanim trzeci sezon pojawi się na platformie. Jeśli więc Bóg pozwoli, to wypuścimy całość w tym samym czasie, ale jak będzie naprawdę, zobaczymy. No i umówmy się, taki podział serialu na dwie osobne części w przypadku Netflixa nie byłby niczym nadzwyczajnym, nie byłby niczym nowym. Tak się działo w przypadku Domu z papieru, tak się działo także przy okazji czwartego sezonu Stranger Things. No, kwestią dyskusyjną jest oczywiście, czy to jest fajna, dobra polityka. Ja nie jestem jej szczególnym zwolennikiem, wolę takie, wiecie, staroświeckie być może i mocno oldschoolowe podejście, że wypuszczamy odcinek po odcinku tydzień po tygodniu. Ja takie podejście lubię. Nie lubię też za bardzo binge'ować sezonów, nie lubię, kiedy one są wypuszczane w jednym momencie. No ale podział na dwie części to już wydaje mi się takie bardzo, bardzo średnie rozwiązanie. A gdybym miał zgadywać, to tej decyzji o ewentualnym podziale trzeciego sezonu Wiedźmina na dwie części upatrywałbym się w osobie Henry'ego Cavilla. I ma to związek z nim, a także z tym, że Lauren Hissrich wręcz błagała całkiem niedawno fanów o to, żeby nie opuszczali tej franczyzy, żeby jednak byli z Wiedźminem i temu trzeciemu sezonowi e, dali jeszcze szansę.
What?
Oczywiście jego odejście to duża rzecz, ale to, co chciałem przekazać fanom, to żeby nas nie opuszczali i byli z nami także przy okazji trzeciego sezonu. Naprawdę urocze i wzruszające, szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę to, że Netflix do tej pory wypuścił dwa słabe sezony Wiedźmina, spartolił kompletnie ekspansję tego świata Andrzeja Sapkowskiego w postaci Blood Origin, no i w końcu stracił Henry'ego Cavilla, Cavilla, a więc no, konia pociągowego, twarz całego projektu, więc w takim układzie proszenie jakiekolwiek widzów, fanów o to, żeby jednak dali jeszcze jakąkolwiek szansę temu projektowi, to trochę zakrawa jednak na bezczelność.
To jest jakaś prowokacja.
A wspomniany ewentualny podział Wiedźmina tego trzeciego sezonu na dwie części to oczywiście doskonała okazja do tego, żeby wieść się dwa razy dłużej na nazwisku Henry'ego Cavilla, dwa razy dłużej firmować cały ten projekt jego twarzą, no bo oczywiście te dwie części nie następowałyby po sobie jakoś, nie wiem, miesiąc po miesiącu, tylko pewnie to by była jakaś półroczna przerwa, więc cały ten wiedźmiński projekt trzeciego sezonu byłby mocno rozciągnięty w czasie. To oczywiście przynosi nie tylko bardzo konkretne zyski, bo umówmy się, firmowanie serialu, nawet tak słabego, twarzą topowego hollywoodzkiego aktora, no to to jest duża rzecz. Fani będą wracać i będą chcieli obejrzeć ten jeszcze jeden sezon, tych kilka odcinków, kiedy właśnie on gra e, Geralta. I dwa, daje to Netflixowi czas do tego, żeby przygotować się ewentualnie do czwartego sezonu z Liamem Hemsworthem, który prawdopodobnie byłby tym sezonem ostatnim.
Come here.
A to z kolei wszystko prowadzi nas do bardzo fajnych rozważań na temat tego, z czyjego właściwie powodu nastąpiło to pęknięcie pomiędzy Henrym Cavillem a ekipą Netflixa pracującą nad Wiedźminem.
Good question. You are a good question.
Bo do tej pory wydawało się i tak jakby wszystkie informacje na to wskazywały, że to Cavill porzucił ten projekt, bo miał już serdecznie dość całej tej ekipy, całej tej ferajny pracującej przy projekcie, bo cały czas musiał walczyć o to, żeby tam była zachowywana zgodność z sagą Sapkowskiego, żeby temu dziełu był okazywany należyty szacunek i nic dziwnego, bo to szczery chłop, który po prostu lubi tą sagę i skoro dawał swoją twarz, jakby to było też jego marzenie, żeby tego Geralta zagrać, no to chciał, żeby to było zrobione do porządku. Jak jednak donosi Redania Intelligence, to wcale nie musiało być tak oczywiste, jakby się na pierwszy rzut oka mogło wydawać i jak głoszą oficjalne komunikaty. Bo oczywiście fajną, oficjalną wersją jest to, że to Henry Cavill jednak pokazał środkowy palec Netflixowi i uznał, że nie będzie się już dłużej kopał z koniem, rezygnuje, dokończy ten trzeci sezon, a potem oczywiście e, się pożegna.
Ale te nowe informacje rzucają nieco więcej światła na całą tą sprawę i mówią o tym, że Cavill faktycznie był bardzo trudny we współpracy. Zresztą Lauren Hissrich to potwierdza. Mówiła to w wywiadzie, że Cavill no, nie był łatwy do prowadzenia, jeśli chodzi o aktora na planie. I już w drugim sezonie, już podczas drugiego sezonu, kiedy jakby te faktycznie napięcia coraz bardziej rosły i kiedy te niezgodności między tym, co Cavill chciałby zaprezentować i pokazać i przekazać z tego wiedźmińskiego świata, a tym, co e, chciała przekazać pani Lauren i jej wszyscy, e, powiedzmy, przyboczni, no to te wizje się bardzo mocno rozjeżdżały i już podczas tego drugiego sezonu e, pojawiła się taka iskierka, pojawił się taki pomysł, że być może całkiem niezłą opcją będzie podmiana aktora.
O, o kurwa.
I tu ciekawostka. W całym tym zamieszaniu chodziło o to, że Henry Cavill e, miał okazywać brak poszanowania dla materiału źródłowego, ale wcale nie chodzi, a tak by się mogło wydawać, prawda, o sagę Andrzeja Sapkowskiego, o wszystkie jego książki, których, jak wiemy, Cavill był obrońcą i fanem i cały czas jest fanem. Tylko o materiał źródłowy w postaci wymysłów Lauren Hissrich, pana Bagińskiego i wszystkich tych ludzi, którzy tam pracowali dookoła i do ich wizji. Cavillowi miała się ona nie podobać, bo nie oddawała należytego szacunku. To zresztą też było wałkowane o tym, że wszyscy ci scenarzyści, którzy tam sobie działali, dość mocno podśmiewali się z Sapkowskiego i oczywiście wiedzieli, że będą chcieli to jakoś przystosować na nowoczesną modłę. Wyszło jak wyszło, ale argument o tym, że Cavill jakiegoś szacunku nie okazywał, jest tak absurdalny, że to aż naprawdę może być prawda, bo mówimy o Netflixie. I to by właściwie pasowało, dobrze odzwierciedlało to, co się dzieje we współczesnej popkulturze, gdzie ścierają się jakieś dwa fronty i ja bym się wcale nie zdziwił, gdyby Netflix w swojej takiej, wiecie, bucie był gotowy poświęcić aktora, topowego aktora, twarz całego projektu, po to tylko, żeby móc dalej forsować swój projekt. Oczywiście później pożegnano się już w białych rękawiczkach, ale naprawdę zero zaskoczenia, gdyby faktycznie Netflix uznał, dobra Henry, jesteś dobrym aktorem i fajnie nam się współpracowało, ale wiesz co, my tu chcemy robić swoje rzeczy, idź już sobie. I jakkolwiek brzmi to absurdalnie, to przy tych ludziach i, i przy tym, co tam się dzieje dookoła Wiedźmina i jak to wszystko wygląda, i jak wyglądało Blood Origin, to jestem skłonny naprawdę w te informacje uwierzyć. A tymczasem czekamy na ten trzeci sezon, czy w całości, czy w dwóch częściach. Fajnie by było, gdyby Netflix w końcu podał nieco więcej informacji, jakiś zwiastun, być może jakąś datę premiery, yy, cokolwiek, no bo czas jakby leci, a szczegółów Detali, choćby nawet takich malutkich, wciąż nie ma. A w tym materiale to już wszystko. Zostawiam wam komentarze, dajcie znać, co myślicie o tym Wiedźminie sezonie numer trzy. Jak waszym zdaniem on y, wyjdzie, może w dwóch częściach, może w całości, co nie zmienia faktu, że to raczej dobre być nie może, no ale oczywiście nawet jak będzie złe, to będziemy to omawiać, recenzować i analizować na kanale. A teraz już was zostawiam. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!